Że obecnych jest siedemnastu. Tak, Panie Ewelino? siedemnastu radnych. Czy szesnastu?
szesnaście.
No, dobra. szesnastu radnych. Co stanowi kworum zdolne do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam wszystkich radnych, witam Państwa. siedemnasta sesja Rady Miejskiej w Łasku została zwołana na wniosek burmistrza Łasku zgodnie z artykułem trzydziestym ustęp trzecim ustawy o samorządzie gminnym oraz paragrafie trzecim ustęp drugim regulaminu Rady Miejskiej. Panie burmistrzu, proszę o wyjaśnienia, czemu co tak pilne jest, jakie terminy nas ścigają, że dzisiaj jest nadzwyczajna sesja, a za cztery dni zwyczajna. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, bardzo przepraszam, że przychodzi nam się kolejny raz spotykać. No ale jak to kiedyś powiedziano, lepiej się w takich sprawach spotykać, niż nie otrzymywać pieniędzy i się nie spotykać. Skąd to się wzięło? Ponad dwa lata temu składaliśmy wniosek w ramach konkursu ogłoszonego przez Urząd Marszałkowski na wymianę tej głównej magistrali wodociągowej od ujęcia wody w Ostrowie do ulicy Aleja Niepodległości. Z uwagi na to, że ta sieć jest, nie jest może na tyle stara, co słabej jakości, często się psuje, a nieszczęście polega na tym, że się psuje na ogół, kiedy są sienie.
Właściwie to ten kawałek nie. Ten kawałek tutaj do świętego Niedzielę
Duży pobór wody powoduje, że dzień dobry, że ta sieć się psuje.
Mówiłem, że siedemnastu.
I
siedemnastu radnych jest potrzebna tabela.
dodatkowy problem, problem polega na tym, że stara magistrala idzie w ulicy Batorego i czasami te y, awarie powodują konieczność rozkopywania ulicy Batorego. Wszystko to skłoniło nas, właściwie skłoniło mnie do tego, ja poleciłem niegdyś przygotowanie projektu technicznego M P W I K-owi, bo to był ich projekt techniczny.
Delikatnie powiedziane. I nie tylko ta sprawa.
Myśmy ten projekt, kiedy wniosek ogłosili, przyjęli, jako gmina złożyliśmy. Znaleźliśmy się w rezerwie. Przyznaję, że jeszcze rok temu lobbowałem, rozmawiałem w tej sprawie z panem marszałkiem i członkiem zarządu województwa, no ale jakoś ciągle w tej rezerwie byliśmy i, i nie było <clears throat> większych szans.
osiemnastu radnych jest.
Ja to się przysiągłam.
I teraz niespodziewanie, dokładnie dwa tygodnie temu otrzymałem pilny telefon z Urzędu Marszałkowskiego, to był czwartek, że do piątku musimy złożyć nowy wniosek, harmonogram, studium wykonalności, wszystko musi być nowe, bo oczywiście to było nieaktualne, ponieważ wniosek był dwa lata temu składany, to żeśmy oczywiście zrobili, no ale żebym mógł podpisać umowę, musi być ten, ta inwestycja umieszczona w wieloletniej prognozie finansowej. Chcę od razu powiedzieć, żeśmy to rozłożyli na trzy lata, bo oczywiście najlepiej by to było w ciągu roku zrobić, natomiast bojąc się, żeby nadmiernie inwestycjami nie obciążyć gminy, założyliśmy, że ona będzie realizowana trzy lata i jest to dobre rozwiązanie, bo rura będzie wkopana i będzie niewykorzystywana. Dlaczego? Dlatego, że nowa magistrala nie pójdzie śladem starej, stara nie będzie wymieniana, ona tam po prostu pozostanie w tej Batorego jako nieczynna. Natomiast ta nowa pójdzie głównie pasami zieleni, w bardzo niewielkim zakresie będzie wprost wchodzić Część jezdną
Będzie rezerwowa, to nieczynna.
Dobrze,
ulicy Batorego.
Panie burmistrzu,
Ponieważ musimy podpisać umowę do
uszkodzone, bo tak to jeszcze.
no właśnie.
trzydziestego listopada, stąd zdecydowałem, żeby się jednak spotkać, żeby no nie popełnić tego błędu, jaki popełniło starostwo.
O to mi chodzi.
Głośna sprawa, że zamiast już w tym terminie złożyć to w urzędzie, to złożyli na pocztę. Czekanie na ostatni dzień uważam, że byłoby błędem, no coś by mogło nie wypalić i dlatego zdecydowałem się prosić o zwołanie tej sesji na dzisiaj.
Nie wypalić. Dziękuję bardzo.
A temat jest bardzo ważny, ponieważ cała wartość to jest cztery tysiące sześćset, cztery tysiące siedemset, miliony oczywiście siedemset tysięcy. Dostajemy trzy czwarte dofinansowania. Oczywiście liczę, że będzie to w granicach czterech, może poniżej czterech milionów. Te proporcje będą zachowane, czyli będzie nas ta inwestycja kosztować nie więcej jak milion, a jak twierdzą fachowcy, na pięćdziesiąt lat będzie spokój. Najdalej za dziesięć dwanaście lat i tak by to trzeba było robić, tylko prawdopodobnie robić ze swoich pieniędzy.
Jesteśmy na listach rezerwowych czy coś takiego.
Proszę, panie burmistrzu. Pamięta pan, co że tam nie przemawiam, co tam leży w Urzędzie Marszałkowskim?
Proszę Państwa, proszę Państwa, no pan radny jest trochę złośliwy, to ja będę też trochę złośliwy.
No dobrze, no to od rana dobrze.
Panie radny, panie radny, pan po prostu zapomniał.
No. Przy piątku.
Żaden wniosek nie jest składany bez zgody Rady, bo musi to być umieszczone w wieloletniej prognozie finansowej. Wycięliśmy, bo powiedziałem, że przez dwa lata nic się nie działo, w związku z czym realizowaliśmy inne inwestycje. No ja też sam byłem